Ja pierdolę, ale miałem laga mózgu, myślałem, że Malika kliknąłem, mówię, kurwa, ale lecą.
Światło księżyca.
Mnie zastanawiam, jak to produkuje, bo to jest... Kurwa, no nic nie napisali? Pół music? Pół music, no kurwa, no się nie znam Alana Kwiecińskiego, no nie podejrzewam go, żeby tak tutaj wyprodukował, tak fajny groove, fajny sidechain tu chodzi, no nie, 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 to ta... Myślę, że nie aż tak, chociaż wiem, że on podobno produkuje, więc pewnie jakiś ghost producer to robił, ale dobrze, dobrze to lata, zobaczmy.
Światło księżyca gubi mnie.
Alan Muroj przecież on jest DJ-em, no tak, no na bank na tej jego konsolecie tam produkuje to wszystko.
Jadę na wprost, lecz nie wiem jak i gdzie.
Kurwa, jakie harmonie.
Odpulam wszystkie kłamstwa i co złe.
No nie no, 100%. Alan to wyprodukował 100% na tej konsolecie, no.
Jadę na wprost, lecz nie wiem jak i gdzie. Odpulam wszystkie kłamstwa i co złe. Adrenalina przejęła moją krew. Głębokim wzrokiem mocno trzymam je. Nikt nie dogoni nas w takim tempie. Pyta, kiedy wyjdziemy nareszcie.
Błagałbym to rozjebał na mieście. Zakłócam wszystkie fale dla naszych lepszych dni. No
<laughs> Nie no, mnie to bawi, bo to jest dobrze produkowane po prostu.
Ja pierdolę.
zjebał na mieście. Zakłócam wszystkie fale dla naszych lepszych dni. Nocami lewym pasem, kiedyś gdzieś w górę drzwi. Zakłócam wszystkie fale dla nowych pięknych chwil i wyjebane w mapę, ważne aż nastanie świt. Zakłócam wszystkie fale dla naszych lepszych dni. Nocami lewym pasem, kiedyś gdzieś w górę drzwi. Zakłócam wszystkie fale dla nowych pięknych chwil i wyjebane w mapę,
Jak chuj to Trips robi, nie?
Co?
skaczmy
To Trips robi jak chuj.
No, nie, nie, no dużo jest utalentowane, ale no, to powiem tak, o jak Trips by to wypuścił, to bym się nie zdziwił, wiesz, o co chodzi.
aż nastanie świt. Zakłócam wszystkie fale dla nowych pięknych chwil i wyjebane.
No to chyba ktoś tutaj w tej masce szponci.
Zakłócam wszystkie fale dla nowych pięknych chwil i wyjebane w mapę, skaczmy aż nastanie świt.
Posłuchaj mnie, pierdolę, co o mnie mówią, i tak nie odejdę na zawsze. Co dzień szukam tego, co mnie poniesie i tego, co warte. Złap się mnie, mała, i trzymaj, bo prędko pochłonie cię parkiet. Szalejmy do rana, bo życie nie jest
A Robert M na 100%? Nie no, Robert M to swoich bitów nie robił, to raczej nie na 100%. A kiedyś o takiego live'a zrobił, mówi, kurwa, ja swoich bitów nie robię i tam poprztunkał coś na midi i mówi, proszę bardzo.
takie złe.
Znaczy ja też nie mam nic do ghost producingu, no kurwa mać. Jakby dla mnie to jest wszystko git i to jest super.
Mocno trzymam je. Nikt nie dogoni nas w takim
Nie wiem, dojeżdżam do Gliwic, łapię Sequento, się pytam, ty, kto to robił?
tempie.
<laughs>
Pyta, kiedy wyjdziemy nareszcie.
To trzeba go zwerbować.
Błagałbym to rozjebał na mieście. Zakłócam wszystkie fale dla naszych lepszych dni. Nocami lewym pasem, kiedyś w bok, gdzieś w górę drzwi. Zakłócam wszystkie fale dla nowych pięknych chwil i wyjebanych mapek. Zakłócam wszystkie fale dla naszych lepszych dni. Nocami lewym pasem, kiedyś w bok.
No, powiem wam, zaskoczyli mnie mocno. <laughs> Naprawdę.